Gdzie mama poszła?
No, zaczynamy zbiory. Pierwsze w tym roku na taką większą skalę. Zbieramy mniszka lekarskiego. Jak widzicie, tutaj dość sporo tych kwiatków jest na trawie. No i będziemy robić z tego syrop. I jak się tylko uda, w zależności od ilości, ile zbierzemy, też postaramy się zrobić wino. Powiem szczerze, będę robił pierwszy raz w życiu. Zobaczymy, jak wyjdzie. Ponoć jest wyśmienite. Z tego, co patrzyłem na YouTubie, jak podawali ludzie przepisy i już robili. No to jest bardzo dobre. No. Dziękuję.